Patrzysz na mnie takim wzrokiem, że z tego wszystkiego aż płakać mi się chce. Patrzysz na mnie takim wzrokiem, że bezczelnie proszę o jeszcze. W twoim spojrzeniu słońca, w twoim tchnieniu wiatru, w twojej tęsknocie deszczu czuję miłość Twoją, Panie. W moim smutku i radości, w moim zwątpieniu i pewności czuję, czuję miłość Twoją, Jahwe. Patrzysz na mnie z taką wiarą, z jaką nigdy nikt nie odważył spojrzeć się. Patrzysz na mnie, choć
Niemożliwe stało się możliwe i to z jakim hukiem. Urodził się Kamil de Lellis. Urodził się i jego narodzinom towarzyszyła cała fura bardzo ciekawych znaków. Trochę dzisiaj o tych znakach. Jego matka miała przeszło 60 lat. Pierwszy znak. Urodził się w święto świętego Urbana, patrona miasto. Jest to wielka uroczystość w Bukianiego. Można powiedzieć, że urodził się w odpust. Drugi. Teraz trzeci. Była to, słuchajcie, niedziela zesłania Ducha Świętego. Był to czas roku świętego. Pamiętacie rok 2000. To był właśnie taki jubileusz w kościele. Papież otwierał drzwi święte w bazylice. W tamtym świecie, w tamtych czasach, w XVI wieku, rok święty oznaczał zawieszenie broni. Wtedy chrześcijanie nie walczyli. W Europie robił się spokój. I wreszcie ostatnia okoliczność, <laughs> o której nawet my, duchowi synowi świętego Kamila, mówimy z lekkim drżeniem, bo Kamil miał urodzić się wtedy, kiedy w kościele świętego Urbana akurat dzwoniono na podniesienie Najświętszego Sakramentu podczas uroczystej sumy. Czyli urodził się w okolicach przeistoczenia. Więc już taki znak, który naprawdę stawia kropkę nad i, jeśli chodzi o te wszystkie dotychczasowe. Poza tym nie zapominajmy o takim znaku, jakim był sen Kamili, jego matki. Całe nagromadzenie znaków. W ogóle te znaki nam w życiu towarzyszą. Zobaczcie, że Chociażby w życiu świętego papieża Jana Pawła II, 13 maja 1981 roku. Akurat w ten dzień miał miejsce zamach na jego życie. I dlatego mówimy, że papież żyje, zresztą on sam tak mówił, że żyje dzięki szczególnej opiece Matki Bożej Fatimskiej. Z kolei data jego śmierci, umarł przecież w Wigilię Niedzieli Miłosierdzia Bożego. I znowu ten papież, który tak zabiegał o ustanowienie tego święta, który zabiegał także o kanonizację świętej siostry Faustyny, zresztą sam ją potem kanonizował, ten papież umarł właśnie w niedzielę, w Wigilię Niedzieli Miłosierdzia Bożego. Kolejny znak, takie wyróżnienie właśnie człowieka tak mocno zasłużonego dla tego kultu, o którym sam Jezus mówił, że jest bardzo ważny, bardzo światu potrzebny. Więc są w naszym życiu, w życiu także innych osób, znaki związane z określonymi okolicznościami. Dlatego też mówimy nie tyle o zbiegach okoliczności, o nagromadzeniu, że po prostu w jednym miejscu taki plik różnych okoliczności, ale mówimy także o znakach. Te okoliczności coś znaczą, coś oznaczają, o czymś mówią. Tak było też w przypadku świętego Jana Chrzciciela w postaci biblijnej. Jego tata, kiedy święty Jan Chrzciciel się począł, oniemiał. Kiedy się urodził, nagle odzyskał mowę. Jego sąsiedzi potraktowali to jako znak i zadawali sobie pytanie, kim będzie ten syn, kim będzie Jan. Zobaczcie też, że tak samo mówiono o Kamilu. Kim będzie to dziecko, które urodziło się z tak starej matki w tak wyjątkowym dniu? Kim będzie to dziecko? Znaki tego rodzaju, jeżeli pojawiają się przy narodzinach, one mają charakter pewnego proroctwa. Coś zapowiadają, określają, że to dziecko będzie w pewnym sensie wyjątkowe, skoro rodzi się tak w wyjątkowym dniu. Tylko, kochani, jedna drobna, aczkolwiek ważna uwaga. Proroctwo odnosi się do tego, co będzie później. Proroctwo to jest tak jakby czytać książkę, przewrócić parę stron do przodu, ale nie patrzeć na to, co się dzieje po drodze. Nie zajrzeć też w strony pośrednie. A na tych kartkach, które są po drodze, może być zapisane coś takiego, co spowodowałoby, że byśmy raczej byli skłonni powiedzieć: nie, to jest niemożliwe. Święty Kamil, założyciel zakonu? Nie, przecież niemożliwe, przecież tu stoi jak byk, że to jest żołnierz, że walczył pod Werbeni, że tam ludzi zjadali po prostu z głodu. I ktoś taki, kto był przy takiej uczcie, fakt, że nie pisze, że coś jadł, że jadł jakieś mięso, ale że on był po prostu przy takim czymś i ktoś taki ma zostać założycielem zakonu, facet nie umie czytać, pisać, on ma założyć zakon. Nie, to jest niemożliwe. 4 strony dalej patrzymy, jejciu, zakłada zakon. No właśnie. Proroctwo. Spojrzenie w dal, ale tracimy przez to, to, co jest po środku, to, co jest po drodze.
W związku z tym proroctwo nie może być przez nas nigdy traktowane jako pewien rodzaj talizmanu ochronnego, że skoro mi powiedzieli, że założę za 25 lat zakon, to po drodze wszystko będzie cacy, super cacy, bo droga do założenia zakonu może być tylko super cacy. Nie, tak wcale nie musi być. Po drodze może się wydarzyć kryzys wiary, może nawet odejście od Kościoła. Kto wie, co się może wydarzyć po drodze. Proroctwo nie jest talizmanem ochronnym na całe życie. Ono jest zapowiedzią. Zapowiedzią tego, co się stanie, co się na pewno stanie. Ale co jest po drodze, tego nigdy nie wiemy. Jest taka pozytywna myśl związana właśnie z takim proroctwem na przyszłość. Zwłaszcza do tych, którzy mają kompleks, może idiotyczny kompleks tego, że im się zbyt dobrze w życiu powodzi, przez to są mało doświadczeni i właściwie to przez wszystkich są traktowani jako głupcy, no bo co ty wiesz o życiu? Słuchaj, jeżeli nawet u ciebie są na początku takie fajerwerki i jest w ogóle cacy, co prawda wątpię, żeby ktoś taki pośród nas był, no ale gdyby to mówię, no to bracie bądź siostro, zachowaj pokój i dziękuj Panu Bogu za to. Najwyraźniej to jeszcze nie jest czas twojej próby, ale nie bój, on nadejdzie. Trochę tak jak z tym wesołym Romkiem, czy oglądaliście Misia Barei. Jestem wesoły Romek, śpiewał tam taki jeden gościu i w końcu go podsumowali. Nie bój, wyłączą ci ten gaz, o którym się tak chwalisz. No właśnie, nie bój, wyłączą ci. Przyjdzie taki czas, że na ciebie też przyjdzie taki trudniejszy okres i nawet jeżeli masz nadzieję na to, że będzie w przyszłości wszystko super cacy, jeżeli w twoim dotychczasowym życiu jest wszystko dobrze, nie bój, przyjdzie też załamka. Kohelet mówi, że wszystko ma swój czas i na wszystko jest wyznaczona godzina. Jest czas płaczu i czas śmiechów, czas zawodzenia i czas pląsów. Jeżeli u ciebie dotąd czas płaczu i czas śmiechów, no to czas śmiechów, przepraszam, tylko czas śmiechów, no to śmiej się, śmiej się zdrowo, jasne, i nie bój się, nie miej do siebie o to żalu, że się tylko śmiejesz. Przyjdzie płacz, to będziesz płakał. Bylebyś potem tylko nie miał żalu o to, że tylko płaczesz. Pamiętaj, życie jest mieszanką. To, co jest dzisiaj, niekoniecznie będzie trwało zawsze. Całe szczęście, bo jeżeli dzisiaj mnie boli, to wiem, że przynajmniej, że jutro bądź pojutrze przestanie. A zatem kompleks fajerwerków w dotychczasowym życiu jest zupełnie bezsensowny i nie warto się nim przejmować.
Nie lękajcie się, nie lękajcie się, otwórzcie drzwi Chrystusowi. Nie lękajcie się, nie Lękajcie się, otwórzcie drzwi Chrystusowi. Nie lękajcie się, nie lękajcie się, otwórzcie drzwi Chrystusowi. Nie lękajcie się, nie lękajcie się, otwórzcie drzwi Chrystusowi.
Twoja droga, Panie mój, wzywa i zaprasza. Choć za oknem ciemno jest, słyszę Twe wołanie.
Więc wychodzę z domu i spotykam braci. Wyruszamy Twoją drogą, nikt już nie jest sam.